Cześć, witajcie na kanale Rizzer w odcinku specjalnym z gry Ark Survival Evolved. Dzisiaj będziemy wykorzystywać moją armię T-Rexów. E, tutaj niedaleko, w zasadzie trochę daleko jest T-Rex i chciałbym zobaczyć, czy taka armia takich słabych T-Rexów e, da mu po prostu radę. Laguje mnie niesamowicie, bo za mną idzie e, chyba dziesięć łącznie T-Rexów. Tylko jeden jest wysokopoziomowy, reszta to są takie jakieś czterdzieste, pięćdziesiąte levele. E, także zobaczymy, czy tutaj się uda. Ten Alpha T-Rex ma mały level, bo tylko dwudziesty drugi, ale już widzieliście nieraz na odcinkach, że może bym wszedł chociaż na jednego, że one są naprawdę bardzo silne, mają naprawdę bardzo dużo życia i takie zachowania nie są łatwe, takie za-, zabijanie nie jest łatwe. Nie wiem, czy wszystkie za mną idą, czy jakiś tam się ostał. E, one chyba, jak widzicie, czasami się tutaj zlogują. Nie ma wszystkich na sto procent. Raz. Nie ma wszystkich na sto procent. One tutaj, widzicie, się blokują. Zobaczymy, jak tutaj to pójdzie. Ja mam, szczerze mówiąc, jestem niemalże przekonany, że tutaj sporo zginie z nich. O ile nie wszystkie, o ile nie ja. Mam nadzieję tylko, że chociaż ostanie się ten jeden. No to jest taki odcinek, powiedzmy, specjalny, dlatego że przez jakiś tam okres czasu nie było w ogóle odcinków. No zobaczcie, jaka pierdoła tam z niego jest. Mam nadzieję, że też nikt mnie nie wyprzedzi z tym zabijaniem go. Ja przed chwilą się w zasadzie zalogowałem i jest naprawdę w dziwnym miejscu. W miejscu, które dobrze znacie bardzo, bo jest to kocioł. Dlatego ja się bardzo zdziwię. Może będę szedł przez wodę, to nie będzie tak e, blokować ich. Na kotle. Często tam widzę Alfa Carno, często tam widzę Alfa, czy też Uta Raptora, ale jeszcze nigdy nie widziałem tam Alfa T-Rexa. Jest to naprawdę dla mnie zaskoczenie. Ja bym chciał, czekajcie, zobaczyć tylko, jak to jest zrobione. One mają wszystkie mniej więcej po pięćset procent damage'a. Ja mam, zaraz wam pokażę, ile na tym T-Rexie. One mają tak dwa tysiące życia mniej więcej, chyba wszystkie nawet jakoś w ten sposób. Ten mój ma sto osiemdziesiąty drugi level, pięć tysięcy pięćset i tysiąc sto pięćdziesiąt. Także on ma całkiem spoko staty. Ile jest tych T-Rexów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli gdzieś tam dwa chyba zgubiłem. Albo zostały w bazie, albo gdzieś tam. No nieważne, one się znajdą na pewno jeszcze. Mam nadzieję, że to nie zaważy na, na porażce, czy, na też, czy też wygranej. Jeszcze trochę tam zostało drogi. Powiem wam szczerze, że, że nie wiem, jak to pójdzie. Zobaczmy. Sprawdźmy się na tym e, brontozaurze.
No nie najlepiej, powiem wam szczerze, to wygląda. Długi okres czasu, długi okres oczekiwania. Dlatego ja je gwizdnę na, e, po prostu na atak. Muszę sobie tylko przypomnieć, jak tutaj to jest w, w opcjach aggressive, attack, attack my target. Attack period, czyli tutaj muszę coś nowego ustalić. Co to by mogło być? Niech będzie, wiecie co, prawy kontrol, nigdy nie używam. Gwizdniemy ich w ten sposób. Nie wiem, czy gwizdną. Strasznie się ziemia trzęsie, nie? Dobra, chyba nie gwizdnął. Aha, dobrze, bo ja chyba nie zrobiłem, żeby zapisał e, ustawienia. Nie, dobrze jest. Neutral, wszystkie są neutral. Nie chcę gwizdnąć, muszę coś innego ustawić w takim razie. E, niech to będzie... Może coś takiego. No też się nie chcę ustawić. <laughs> Jak na tych głowach podróżuję ich. Aż spadłem. Dobra, zaraz ustawię je po prostu już poza odcinkiem. Znaczy w czasie pauzy ustawię wszystkich oddzielnie na e, Attack My Target. Ile ich tam jest? Wszystkie? No chociaż żeby rzeczywiście było te osiem, nie? Aha, zobaczcie jak ja tutaj na kęsa. No ten T-Rex jest w sumie silny, ale na pewno nie jest na tyle silny, żeby położyć e, alfa T-Rexa solo. Czekajcie, one są wszystkie na follow. Dobra, tego damy na pewno nie na follow. Disable. Dobra, pauza, za chwilkę wracam. Dobra, już zaraz tutaj chyba dojdziemy do celu. Tak mi się wydaje. Najpierw strzelę do niego z kuszy. Później mam nadzieję, że one wyruszą go zabijać. Fajnie w sumie one idą. Nie jest źle. Zobaczymy, jak tutaj ta walka będzie przebiegać. Ja jestem no złej <laughs> myśli niestety. Jestem pesymistą w tej kwestii. Fajnie, żeby żaden nie zginął, ale myślę, że zginą wszyscy. Ale może ten mój przeżyje chociaż.
Też dobrze, żeby, <laughs> też dobrze by było, żebym mógł go zlucić chociaż. I najlepiej, żebym go zabił właśnie tym moim, którego mam tutaj. Tam gdzieś przede mną już powinien być mój cel. O, tutaj mamy jednego takiego T-Rexa. Zobaczmy, jak tutaj to wyjdzie. Czekajcie, strzelę do niego z kuszy. Zobaczymy, czy one go zaatakują. Chyba nie trafiłem. No i co? No i nic. Może za daleko jest i nie, nie ten, nie trafiłem. O, teraz to... No dobra, wiecie co, nie działa to, co ja chciałem tutaj osiągnąć, także szkoda. Idziemy dalej. Mam nadzieję, że ten alfa jeszcze tam gdzieś jest. Tutaj widzę, że wszyscy, zobaczcie, są poharatani. Tak jest, dobra, jest. Spróbujmy tutaj to wszystko zabić, wybić. No jestem, jestem zestresowany troszkę, bo ryzykuję sporo. Dużo mogę tutaj stracić z tych moich dinusiów. Czy to jest jakiś dziki, czy wszystkie są moje? No zobaczcie, sto dwunasty Rex był tutaj. Szkoda, że go zabiłem w sumie. Ale to będzie walka. To jest, słuchajcie, starcie naprawdę niezłe. Jakieś jajka leżą, walić już te jajka. My idziemy się tutaj bić. To jest, kurczę, walka, wiecie co, wszechczasów. osiem T-Rexów. Low-levelowych, jeden wysokolevelowy. Mogłem jeszcze wziąć Spinozaura i mogłem jeszcze wziąć tutaj z mojej bazy tego drugiego T-Rexa. On też jest nieźle wykokszony. No ale spróbujmy w ten sposób. Dobra, jedziemy. Słuchajcie, zdycha. Nie wiem, który go zabił. Jakiś chyba dwudziesty czwarty tam było. Zjadły go. A kurczę, zjadł go ten, z którego zszedłem. No to szkoda. Trudno się mówi. Jest y, prawdopodobnie bez lota. Zobaczcie. Prawie mi zginęły niektóre. Widzicie? Czekajcie, sprawdzimy. Sprawdzimy, ile mają życia, ale widzę, że tutaj niedużo jest. Ale poszło, powiem szczerze, że łatwiej niż, niż przypuszczałem. To był mały level i on był widać, że słaby, bo szybko mu te obrażenia schodziły.
Być może gdybym dłużej czekał z odwołaniem ich, to któryś by zginął. Myślę, że tak jeszcze jeden kęs z tamtego alfy, albo nawet, albo dwa. I on by się tutaj mógł wysypać, znaczy one wszystkie. Nie wiem, czy ktoś coś zlucił. Tak, widzicie, on tutaj ma tego Prime Meata z niego. Lód, wiecie co, lód nie ma różnicy, czy lutujemy Alfa Raptora, czy... E, wezmę sobie te jajka. Alfa Raptora. Kurde, no ten, zobaczcie, ledwo zipie. Czy to jest Alfa Carno? Lód jest naprawdę podobny dość. No niektóre się prawie wysypały. Słuchajcie, ten Dilo tu atakuje osiem T-Rexów. Niezły kozak. Niezły. Dobra, one się tu będą regenerować, bo one chyba wszystkie mają życie. Nie wiem, czy ktoś coś zwrócił, któryś z nich, może ten, co go zabił. Zaraz później jeszcze sprawdzę. E, tak dokładnie. A my tutaj zrobimy po prostu postrach. Wszystko wybijemy. Zaktualizujemy respa. Jeszcze wrócić do bazy, to jest... A, myślałem, że dłużej będę szedł, także nie jest tak źle. Jak będzie... No wiem, że mam szansę zabić też czterdziestego, aczkolwiek... E, teraz e, dodam im życia więcej, bo one, zobaczcie, no prawie wszystkie zginęły, tak? One wszystkie nas-, dostały naprawdę duże obrażenia. Ten Alpha T-Rex zadaje obrażenia wszystkim dookoła nas, tak samo jak zresztą zwykły. Ciekawe jakby poszło, gdybym nie wziął tego kozaka, na którym jeszcze jestem teraz obecnie. Mogło to troszeczkę inaczej wyglądać. Ale w sumie skończyło się dobrze. Jeszcze chciałem dzisiaj zrobić, bo właśnie dzisiaj szedłem kręcić odcinek. Chciałem zrobić armię Carno, ale nie wiem, kurczę, gdzie jest takie dobre miejsce, żebym mógł oswajać jednocześnie pięć Carno. No nie ma takich miejsc w zasadzie na mapie chyba. A pojedynczo oswajać, wiecie, każdego to jest niefajnie. No bez sensu jest oswajać mi małe levele. Chciałem oswoić duże levele Carno. Po prostu na Prime Meacie. Takie osiemdziesiąte i, i kilka na sto dwudziestym, bo mam dużo tych jajek, mogę spokojnie sobie na to pozwolić.
Ciekawe, wszyscy dobrze, że wrócą do domu. Ha, oni już nie jedzą, bo już został zabity. Tego Prima nie muszę teraz wędzić, bo ja naprawdę mam dużo w lodówce uwędzonego. Bardzo dużo jajek mam, naprawdę. To już jest yy, wszystkie, wszystkiego minimum pięćdziesiąt, oprócz jajka żółwia i jajka... To tutaj się zablokował. Oprócz jajka żółwia i jajka... No co to takie jest jeszcze rzadkie? A, krokodyla, no i krokodyla, także reszta jest ok. sto dwudziesty T-Rex zabiłby nas wszystkich, Alpha T-Rex, to jest sto procent. Zobaczymy jak tutaj, mo-, może jeszcze kiedyś się nadarzy taka okazja, to bym jeszcze raz chętnie poszedł. E, tylko żeby one miały minimum pięć tysięcy życia i wtedy już będzie można spróbować. Poza tym one nie mają siodła. No zrobienie siodła na każdego T-Rexa, ja mam ich z dwanaście. No, kosztuje sporo w sumie surowców, nie chce mi się tego robić. E, a to daje naprawdę ogromny, ogromny pancerz. Zobaczcie, że mój T-Rex nie stracił w ogóle życia. E, także jest naprawdę spora różnica. I wydaje mi się, że wiecie co, już zakończymy ten odcinek. Nie ma co tutaj przedłużać tego wszystkiego. Pokazałem wam to, co, na czym mi zależało. Jak widzicie, armia T-Rexów sieje ostry postrach na mapie. Ja w ogóle mam takie, taki plan. Jak już skończę grać na tym serwerze, to ustawię wszystkie moje dinozaury, wszystkie jakie mam, się ktoś pogubił. Wszystkich ustawię po prostu na e, aggressive, puszczę w e, eter, puszczę w świat i oni będą sobie tutaj wszystko mordować dookoła. Nie wiem, czy są wszyscy, chyba nie. Może i wszyscy. I chciałbym właśnie, żeby oni mordowali wszystko, co się tylko tutaj rusza, co tylko żyje. Ale w tym odcinku to już by było tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie dać lajka, pamiętajcie komentować. Udostępniajcie filmy, które wam się podobają. Możecie zawsze polecać i zwiększać jakby bazę subskrybentów, bazę widzów. Dziękuję wam bardzo za to, że, że oglądacie moje filmy, że wam się podobają. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!